No witam ja Cię. Ty mi dwa razy nie mów. Pochwal się swoją instalacją. To ja się pochwalę. Yy, moja instalacja przede wszystkim charakteryzuje się tym, że jest oparta na niskich napięciach na obwodach paneli. Czyli to jest około osiemdziesiąt woltów, napięcie pracy to jest około sześćdziesiąt. I teraz tak, te pionowe panele cztery połączone są w jeden szereg, czyli cztery S, jeden P, z dodatkowymi tutaj czterema panelami, czyli to jest drugie S. I tu na dole są trzy i jeden z tych, y, elastycznych, od których zaczynałem. Czyli razem mamy na jednym kontrolerze mamy cztery S, trzy P. Dalej te duże panele, one są połączone dwa, e, trzy S, dwa P. I są trzy bliższe panele, trzy dalsze panele. I to jest znowu na odrę-, na odrębnym kontrolerze. I te elastyczne, ponieważ one ma, są o różnych charakterystykach, więc ja je połączyłem po prostu w cztery S dwa P i no wiem, to jest nieefektywne, ale ponieważ są, więc są, coś tam prądu robią. Tu jest dodatkowo wiatromierz i Istabreze I siedemset. Ech, jeśli by ktoś się obawiał, jeśli chodzi o napięcia, że tu wychodzą duże prądy, tak, wychodzą duże prądy, bo te panele na przykład duże dwustuwatowe, one dają, no jak lato przyjdzie, to tu potrafi być nawet trzydzieści amper. Przy pięćdziesięciometrowym obwodzie, no to już, y, robią się z tego po-, porządne przewody. Ale do rzeczy, ponieważ u mnie z problemu z przewodami nie ma, więc tu jest pięć mili-, pięć razy sześć milimetrów kwadrat. Tutaj są po trzy razy po dwa i pół milimetra kwadrat. I każdy taki przewód to jest potencjał dodatni bądź ujemny w trzech szeregach i idzie to wszystko do domu. Jak mówiłem, to są panele elastyczne. Ja od nich zaczynałem. Była to moja pierwsza przygoda w ogóle z panelami, więc no jakoś tak to. A potem się rozbudowało. W sumie efektywnie jest dwa razy po tysiąc dwieście watów i ta końcówka teoretycznie powinna dać osiemset, ale to tu nic nie wychodzi. To jest bardzo mało, ponieważ tu są napięcia różnych na, y, prądach i o różnych napięciach, więc tutaj mało co wychodzi. Tu tak a propos jest odciąg do wiatraka.
Tam jest y, sto pięćdziesiąt kilo zaprawy i drugie tyle kamieni, albo i więcej, a kamienie u mnie na Islandii są dość ciężkie. To jest wkopane na sześćdziesiąt centymetrów. Tak było robione sześćdziesiąt na sześćdziesiąt na sześćdziesiąt. Jeszcze trochę ponad górkę wystaje. Także wiatrak się spokojnie trzyma. Na pięć i pół centymetra maszcie z włókna szklanego. Jest tak zamontowane i do tego jest trzy razy sześć milimetrów kwadrat również kabel. Działa to zarąbiście. Tak a propos, to jest Islandia. Jest w pół do czwartej, a słońce już jest poniżej poziomu gór. Co będzie w grudniu? A nam będzie, w grudniu będzie to, że słońce nie wychyli się ani na chwilę. Teraz tak, te dwa podstawowe obwody idą na te dwa poły. Tak, czyli tutaj jest jeden obwód, tu jest drugi obwód, tutaj jest kontroler od wiatraka i ten jeden mały obwód idzie bezpośrednio na falownik. Tu nawiasem rzecz biorąc, z niego wchodzi teraz jedenaście watów. Całe gówno. Ktoś się zapyta, dlaczego tak? Większość z Was ma duże falowniki. Ja tutaj też mam takiego również poła cztery przecinek dwa kilowata. No i w sumie on działał tu trochę, natomiast przetwornica M P P T działała dobrze, ale tak jak producent mówił, przy dwustu czterdziestu woltach, a zaczynała, startowała gdzieś około stu woltów. W papierach było napisane dziewięćdziesiąt, ale w dziewięćdziesięciu nigdy nie startowała. Teraz przy moich różnych panelach osiągnięcie takiego napięcia jest możliwe, ale nieefektywne. Dlatego zrezygnowałem z tego na rzecz niższego napięcia. Teraz tutaj mam taki licznik, który liczy mi to, co wchodzi z fotowoltaiki. Nawiasem dzisiaj jest piętnasty, trzynasty, a tu weszło cztery przecinek siedem kilowata, a z wiatraka weszło osiem i sześć kilowata, kilowatogodziny. No i tu jest to, co wchodzi bądź wychodzi z akumulatora. Akumulatorów mam w sumie dziesięć kilowatogodzin, z czego jeszcze dwa i pół kilowata jest w drodze. Wszystko oczywiście w L F P. Łączone to jest różnie, bo i szeregowo, i równolegle finalnie jest dwadzieścia cztery wolty.
No i tyle. Rozdzielnica, jeśli chodzi o prąd. A tu jest wejście A C do falownika, tu jest wyjście D A C z falownika i tu jest A T S, który tym zarządza. No i zabezpieczenia moje, jeśli chodzi o dom. Ta skrzyneczka to jest kontroler od, drugi kontroler od wiatraka. Tu jest pierwszy, podstawowy. Zostawiłem go, ponieważ on zaczyna, startuje już gdzieś tak od osiemnastu woltów, czyli ma takiego boosta i coś tam do już zaczyna robić. Natomiast tutaj jest mostek prostowniczy bezpośrednio. Jeżeli napięcie przekroczy wartość baterii, no to wiadomo, że większe napięcie będzie ładowało baterię. To działa. I do tego jest hamulec, który, yy, musiałem zmodyfikować, ponieważ tu w kontrolerze nie działał. I tu jest od tego, yy, przekaźnik i tu jest kontroler. No tak to mniej więcej wygląda. No i tyle. Co do reszty, to ja już tam miałem wiele filmów, więc jak ktoś będzie zainteresowany, to poszuka. Jeśli chodzi o ten sam falownik, to też jest dość ciekawa opcja. To jest taki rodzyn, półtora, on ma półtora kilowata wydajności i działa w hybrydzie, żeby było śmiesznie. To jest bardzo fajny falownik.